Czołem ludziska, gramy dalej w The Escapists The Walking Dead. Rozpoczynamy drugą kampanię, czy tam drugą misję w Merryweather Correctional Facility. To wygląda w sumie jak więzienie, więc chociaż w sumie tak naprawdę tutaj mamy Woodbury potem, Aleksandrię i... Aha, i koniec. Aleksandria to jest koniec, okej. No dobra, czyli ogólnie to wygląda trochę jak więzienie, chyba najbardziej jak więzienie wygląda w porównaniu z tym tutaj, to w ogóle nie wiadomo, co to jest, ale dużo samochodów tutaj jest ogólnie. No dobra, Correctional Facility to w ogóle brzmi z nazwy jak jakieś po prostu prison. Więc jedźmy, nową grę zaczynamy. Oczywiście macie przetłumaczone, co tu jest napisane, nie chce mi się jak za bardzo tłumaczyć na, na bieżąco, prawda? Żeby nie tracić czasu. Mamy historyjkę. No i zobaczmy. No dobrze, moi drodzy, zatem mamy dzień pierwszy. Dzień pierwszy, w którym lądujemy w jakimś właśnie więzieniu, który teoretycznie może być dla nas dobrą kryjówką. Tutaj mam oczywiście jakąś notatkę z dziennika Ricka. Nie mam pojęcia, jak długo uda mi się utrzymać energię, żeby brnąć dalej. Musi być jakiś generator w tym miejscu. No musi być. Muszę być silny dla mojej rodziny i dla tych, którzy powierzają mi swoje życia. Muszę być silny. Muszę. Tak więc Rick się tutaj motywuje w swoim dzienniku. Czyli ogólnie jesteśmy w więzieniu. Bardziej The Escapistowo teraz to wygląda. Pierwszą misją, jaką mam, widzę... O, hide, mogę się tu schować. Okej. Pewnie przed zombiakami. Jak się stąd wychodzi? Prawy przycisk myszy. Świetnie! Dobrze, czyli na, na, to wygląda na to, że mamy tutaj teraz więzionko i teraz musimy znaleźć generator na początku. I w tym generatorze prawdopodobnie, jak się uda go uruchomić, to będzie prąd. Bo chwilowo bez prąda to słabo. Zobaczmy, kogo my tu mamy. Carl jakiś jest, okej. They grabbed my duct tape. Okej, no to chwilowo nie będę zaraz w ogóle zbierał tutaj. Hershel, Lori, Maggie, Michonne? Michon? Glenn? Jakoś Michon nie kojarzę. Michon, Michon, kurde, jak się, jak się czyta tego? Tę laskę, nie mam pojęcia. I left, I left a duct tape lying around somewhere. Wszyscy jakoś mają fazę na, na duct tape'y, widzę. Czyli na plastry. Okej, rzeczywiście, tutaj generator mogę znaleźć, ale ogólnie, ogólnie widzę, że robi się coraz jaśniej. Więc chyba jest spoko. Tak w ogóle to wydaje mi się, moi drodzy, że mi się zresetowały staty. Czyli zobaczcie, mam znowu piętnaście health'a, zobaczmy na profile, nie pamiętam, czy to było pod tabulatorem, nie pod kontrolem, pod kontrolem był profile. No tak, i wszystkie moje statystyki, które tam na napierdzielałem, to tutaj oczywiście mi się zres zresetowały, no jakże mogło być inaczej, no przecież to nie przechodzi. Nawet, nawet mi ani outfit, ani, ani broń nie została, czyli wszystko muszę od początku jakby działać. Te misje są za krótkie w takim wypadku. Ta misja poprzednia nadal zostawia, zostawiła po mnie, znaczy zostawiła <clears throat> taki niesmak.
Że hej, jak to? Przecież ledwo zacząłem grę i już skończyłem? To było tak proste, w ogóle mogłem szybciej tę misję ogarnąć i nie czekać. No ale kto wiedział? Dobra, zobaczmy. To są jakieś rzeczy, które potem będziemy ogarniać. Okej. Dostać się do generatora, tylko żeby mnie nie zaatakowało zombie. To jest pytanie. Czy mi się uda to zrobić? Shit! O, ping-pong! Mogę grać w ping-ponga? O, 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 tu mi się to podoba. Chociaż to wydaje mi się, że tutaj nie dojdę za bardzo. Morning day. Ile wiesz, że tutaj nie ma żadnego chyba questa do zrobienia, ale mogę od tych zombiaków uciekać. Gdzie jest ten generator? Kurde. Okej, tu jest jakiś generator. O, w mordę. No dobra, tu jest generator, tu jest jakiś plecaczek jeszcze przy okazji. Dobra, jest truposz. Dobra, otwórzmy ten plecak. Zobaczmy, co jest w środku. Okej. Farba i farba i jakiś crafting note. Makeshift ladders. Trzy kubki z farbą dadzą mi... <laughs> Z trzech, przepraszam, kubek, kubków z farbą będę mógł zrobić drabinkę. Spoko. Tylko potrzebuję jeszcze jednego kubka zatem. Okej, czyli muszę się dostać tam do środka. Pytanie brzmi... If I had a ladders, I could climb up and see what's above. Okej, czyli to będzie mi potrzebne rzeczywiście jeszcze jeden kubek. Prawdopodobnie, żeby włączyć ten generator. W ogóle zobaczmy w questach, czy to jest już od razu mój główny quest, który muszę zrobić. Gdzie to było? W journal? Objectives? Locate the generator. Okej, lo locate the generator. Dobra, czyli generator jest lo located. Zaraz muszę tylko tam się dostać. Czyli muszę prawdopodobnie albo się przeciąć, albo przekopać, chociaż tu mi mówi przejdź górą. Żeby przejść górą, no to muszę gdzieś znaleźć jakieś prawdopodobnie pudełka z farbo, nie? Pudełeczka z farbo. O kurde, ile tu jest tych zombiaków, no po prostu what the, what the fuck. Więcej was matka nie miała! Bez sensu. Dobra, wejdźmy tu. A, ale tutaj są zombiaki! Nie, to jesteśmy my. <laughs> Okej, dobra, to jesteśmy my, to nie zombiaki. Dobra, czy ktoś może mi powiedzieć, czy przypadkiem nie ma tu jakiegoś... Okej. Okej, dobra, znalazłem jakieś przejście. Czy tu nie ma jakiegoś miejsca, w którym mógłbym... O, okej, job quota, dobra. W którym mógłbym a, znaleźć jakieś puszki po farbie albo z farbą. No to jeszcze w ogóle na, na wejście na górę jest, ale jakieś mam zadanie do zrobienia. Co ja tu muszę robić? Tempering position, okej. Using the button, take the scrap metal and place them in machines. Okej. Czyli standardowa zabawa. Biorę tutaj rzeczy. Proszę bardzo. I je tutaj ogarniam. Okej. Czyli coś jak z pralką, tylko tutaj temperuję jakieś rzeczy, czy naostrzam prawdopodobnie. Okej. Tak, czyli robię metal, metal, metal sheety. Okej, spoko, czyli jakby co to mam dostęp do metalu w razie czego. Ej, co ty odwaliłeś tu? A, on chyba, on chyba mi pomaga w sumie, z tego co widzę. No to wygląda, że mi pomaga chłopak. Albo ja w ogóle nie ogarnąłem, że coś tu się dzieje. Chociaż nie, no, coś tu się dzieje niby, nie? Nie chcę, żebyś mi tutaj latał teraz. O, okej, on chyba, on chyba mi trochę przeszkadza, z tego wynika.
Scrap metal. No dobra, on mi tutaj, on mi tutaj przeszkadza, ewidentnie. Ziomuś, czy ty mógłbyś się skupić na rzeczach ważniejszych niż zabieranie mi pracy? Ziom? No, świetnie. Karl. Karl jest przeszkadzajką tutaj, widzę. Muszę być szybszy niż Karl. Z tego wygląda. Na to wygląda. Okej. O, dawaj, to moje. A ty! Aha, w ogóle już wykonałem swój quest. Dobra, to już wykonałem rzecz, którą miałem wykonać. Pytanie tylko brzmi, czy nie będę musiał przypadkiem teraz coś zrobić? Tak, lunch! Dobra, mamy o dwunastej lunch. Więc idźmy coś zjeść. W takim wypadku. Okej. Kurna, nie jestem w stanie trafić w drzwi, no po prostu jaka, jaka jazda. Dobra, jestem, mogę stąd iść, nie muszę jeść. No może przejrzyjmy, przejrzyjmy, moi drodzy, szafeczki. Może w którymś z tych szafek znajdziemy coś przydatnego, jak na przykład e, puszka fasolek. Meatloaf, kawałek mięsa. Razor Blade może się przydać i Spring mi się wydaje, że może się przydać. Teddy Bear, Toothbrush, Tool Component. Chwilowo nie, nie czuję, że to jest fajne. Okej, zobaczmy. Widzicie, czasami są rzeczywiście tutaj znowu też dwa biureczka, więc spoko. Ink. Ink może, file może się przydać. Czekolada na pewno się też przyda. Dobra, czyli już pozbierałem trochę rzeczy, więc wrócę. Rick's desk, Lori's desk. Uuu, Lori? A, Lori to musi być moja, moja małżonka w takim wypadku, skoro... Skoro faktycznie, proszę bardzo, mam dostęp do więcej niż jednego... Więcej niż jednej skrytki, chociaż tutaj muszę rzeczywiście przeszukiwać. I faktycznie, co mamy? Food rations, dobra. Hedge shears, okej. To było chyba coś na tyle spoko, że mógłbym to zrobić jako upgrade. O, tool component, hacksaw. Jestem ciekaw, czy mogę przepiłowywać kraty tym, zaraz zobaczymy. Dobra, czyli to jedynka to jest equip, okej. Czy ja to mogę przerzucać na drugie miejsce? Nie, niekoniecznie, dobra. No dobra, czyli sprawdzamy dalej szafki, bo chciałbym znaleźć jeszcze jeden, kurczę blade. Jeszcze jedno, o oh yeah, duct tape. Spring już mamy, ale wezmę. Chciałbym znaleźć, wiecie co? Ja... Jeszcze jedną puszkę. Okej, tutaj widzę, że screwdriver, ewentualnie, gdybyśmy chcieli coś rozkręcać. Tam na górze przecież możemy coś rozkręcać. Chyba, czy ja tutaj sprawdzałem już biurko Maggie, czy mi się wydaje? Tak, sprawdzałem, kurde. Dobra, to zobaczmy teraz Missions Desk. Okej. Pokaż, brachu, co tam trzymasz. Okej, to była w ogóle czekolada, no ale spoko. Co my tutaj mamy? Chisel, okej, czyli taka łopatka. Can opener, okej, mogę tym <laughs> otworzyć puszkę. Serio? No dobra, wezmę, bo to jest coś ciekawego. No dobra, zrzucimy The Lori, czyli moja małżonka. A, czy małżonka Ricka. Co my chcemy tu zrzucić? Chcemy rzucić to, to się może przydać, to i to zrzucimy. Mamy dwa springi, bardzo spoko.
Mamy też to. A jakbym sobie zrobił jeszcze tak naprawdę jeden metal, to mógłbym mieć już ochronkę, tak? Bo chyba duct tape razem z metal sheetem dawał mi już ochronkę przeciw zombie uderzeniom, nie? Więc wydaje mi się, że jeszcze sprawdzimy jeden tutaj desk i pójdziemy, skoro nie widzę tu żadnych puszek. O! Metal sheet, świetnie, paperclip i peroxide. Uuu, peroxide? Nie ma, nie mam pojęcia, co to jest peroxide, wezmę. Obczaimy później. Dobra, zrzucimy sobie ten peroxide cały. No i metal sheet, no dobra, czyli crafting włączamy i jeżeli dobrze pamiętam... Aha, tylko mogę mieć za małą inteligencję, żeby skraftować to i to. Ta. No dobra, to gdzie możemy poćwiczyć intelekt? Bo od intelektu widzę, że zacznę. Dalej muszę szukać i tak jeszcze takich rzeczy jak gym, okej, use uh, treadmill. Okej, okej, dobra, dobra, spoko. Okej, dobra, dzięki, Q and, Q and A, bardzo spoko. Ale gdzie są jakieś książki? Kiedy mogę coś czytać? Food can basket. Okej. Games. O, games, games może mi chyba zwiększyć intelekt. Tak. No dobra, zwiększymy sobie teraz intelekt i pomyślimy, co możemy robić dalej, bo widzicie, no to, co mi się podoba, tak naprawdę, w, w tym The Walking Dead, to jest to, że no mamy nową, mamy nowe plansze, tak? Fajny jest, fajny jest element eksploracji, fajny jest element tego, że to nie musi być, to nie jest takie sztywne po prostu The Escapists, tak jak było po prostu w oryginale, tak? I no i wszystko wyglądało mniej więcej podobnie, uciec, coś zrobić. Tutaj mamy inne questy, inne zadania, niby że... O kurde, co? Kitchen Position Group Task, mamy dwa, o no właśnie, i każde, proszę bardzo, rzeczywiście też misja się różni tym, że mamy różne taski do wykonania. Tu muszę iść do kuchni i coś robić. Zakładam, że muszę wkładać coś do lodówki. Using of, weź surowe jedzenie z zamrażalki, zamrażarki i upiecz je w piecu. Jeśli jest upieczone, połóż jedzenie na tacce. Dobrze. Tylko kurde, żeby mi przypadkiem... Okej, to jest meat, a to jest co? A to jest uncooked meat, okej. Nie cutlery, ja chcę to położyć na, na food trayu. Okej, chyba położyłem w sumie, tylko dlaczego mi tutaj przeszkadzają jacyś ludzie? Czemu oni mi tu przeszkadzają? <laughs> Okej. Dobra. Okej. Spoko. Oni mi tu przeszkadzają i chyba też ci pomagają. Ja już w sumie nie wiem, czy to jest bardziej pomoc, czy... Co? Be sure to make the right decision. Co? Select target? Ja nie chcę. Właśnie przez przypadek właśnie chyba odkryłem, jak mogę... <laughs> jak mogę tutaj mm, namierzać ludzi, znaczy dawać ludziom jakąś robotę.
Dobra, czy to już się ugotowało? Dobra, ugotowało się. O, o. Chyba kogoś wysłałem. No właśnie, widzicie, widzicie sami, co się dzieje. No po prostu sam się zaznacza. Nie mam pojęcia, co teraz się wydarzyło, ale chyba włączyłem coś. Włączyłem chyba combat. O Boże. No dobra, biję się z jakimś zombiem. Okej, świetnie. Cudownie. Jak wyjść, jak wyjść z tego kombata teraz? No powiem wam szczerze, wkurzające to jest. No coś mi się włączyło zupełnie przez przypadek. Dying, no umieraj sobie, no. O, świetnie, nie zaliczyłem roboty. No to a propos tych rzeczy, które mi się nie podobają, po pojawiały się takie akcje, tak? Nie wiadomo skąd włączyło mi się nagle atakowanie. W ogóle nikogo nie zaatakowałem, nikogo nie chciałem atakować. Nagle okazało się, że, że włączył się tutaj gość, który umiera nagle. I co mam teraz z nim zrobić? No i umrze i co? I wróci. Dying. O! Co jest? You have failed to save one of your required survivors. You are now unable to continue. Aha. Świetnie. Super! <laughs> No ja sobie, ja powiem wam szczerze, wrzuciłbym sobie lamę, ale wrzucam lamę, jeżeli czuję, że jakiś błąd wynika z mojej, z mojego, e, że tak powiem, nuberstwa, czy z moich błędów, a tutaj nie wiadomo, co się stało, nagle całą misję potrafię przegrać, głównie przez to, że coś mi się kliknęło. Świetnie, cudownie, new game. <laughs> No naprawdę powiem wam szczerze, że bardzo zachęcająca jest rozgrywka The Walking Dead, szczególnie biorąc pod uwagę sposób, w jaki działa interfejs, sposób, w jaki działają te wszystkie rzeczy. Nagle dodaje mi się do drużyny jakiś gość i nagle jakimś magicznym cudem, nie zauważyłem nawet kiedy, ten gość zaczyna mi atakować innych gości. Cudownie. No i co, nazbierałem sobie różnych rzeczy. Wszystko pięknie, ładnie szło, a nagle mi wszystko się zresetowało, ponieważ co? Ponieważ jakiś głupi bug. No nie nazwam tego bugiem, no to po prostu się pojawiło w tak nieintuicyjny sposób, że przy okazji również coś wykonałem. Czego nawet nie chciałem wykonać. Dobra, no to robię tak naprawdę ten sam myk, nie będę was zanudzał tym samym, po prostu spotkamy się w momencie, kiedy znowu będzie praca w kuchni i powiem wam, czym się będzie różniła ta rozgrywka. Okej, moi drodzy, mamy już prawie popołudnie, więc postanowiłem sprawdzić, co jest tutaj, więc widzę, że tu jest dach. I też można sobie łazić po dachach. Okej, też jakiś tam... O, proszę bardzo, na dachu znaleźliśmy coś. Mamy jakiś... Mamy jakąś torbę, w torbie może być dużo ciekawych rzeczy. Amunicja, bardzo spoko, znaleźliśmy dwie paczki amunicji. Jak widzicie, znalazłem hacksaw, znalazłem również młot, ale mam maczetę jako podstawową swoją broń. Tu też trzeba gdzieś jakoś się dostać. Tu pewnie można spaść na dół, tu po rurach można przejść gdzie indziej. Zaraz zobaczymy, gdzie przejdziemy. Tu jest, proszę bardzo, kolejny plecor. Okej, czyli tutaj możemy wejść prawdopodobnie gdzieś, gdzie są zombie.
Mhm. Tu jest kolejna, kolejne miejsce, gdzie są zombie. Trzeba się poprzecinać trochę, widzę. Ale trzeba mieć również czym z nimi walczyć. Co to jest to? To jest coś ciekawego. Okej. Czyli ogólnie, żeby tutaj się dostać, to musimy mieć przede wszystkim rzeczy związane z czymś, żeby wchodzić na górę pewnie i schodzić w dół. Dobra, czyli tych, te puszki rzeczywiście są ważne, z tego co widzę. Więc te puszki będzie trzeba ogarnąć. Teraz znowu mamy opcję z kuchnią, więc mam nadzieję, że znowu mnie to nie wypierdzieli. <laughs> I nic się nie zaznaczy przy okazji. Dobra, zaznaczę sobie szóstkę, bo widzę, że to będzie mi potrzebny kolejny slot. Es, jeszcze obaj mają jakieś, jakieś zadania, widzę. Mam nadzieję, że mi się nic nie kliknie. Okej. Teraz już będę bardzo uważał. Żeby mi się faktycznie nic nie kliknęło. Ona sobie tutaj może dorzucić rzeczy do... Okej, dobra. Niech ona sobie tutaj dorzuca Maggie, a ja będę zbierał. Mam nadzieję, że oni się jakoś nie będą tu ogarniać. No poirytowało mnie trochę, powiem wam szczerze. Poirytowało mnie takie, takie, takie wejście, takie rozwiązanie głupiej gry. To nie jest fajne. To jest w ogóle błąd w założeniu konstrukcyjnym. Błąd w założeniu e, projektowym nawet, że jak ten interfejs był projektowany, że to jest aż tak nieintuicyjne. No nie może być aż taka lama z mojej strony, potem to nie jest taka lama, jestem o to pewny, że to nie jest wina lamy. Dobrze, wyrzuciłem dwa miśki i list, bo mi zawalało skrzynkę, zobaczcie, znaczy szafkę, zobaczcie, tutaj mam. Rzu- możecie sobie rzucić okiem, co tutaj poznajdywałem. Znalazłem coś takiego, co jest nowe. Tubing, czyli jakaś rurka, w razie czego jeszcze mam dwa kleje. Mam popielniczkę, mam baton, czyli weapon. O, właśnie to w ogóle wezmę. Może jakoś to poukładam, tak żeby jakaś logika była tego. Bo chciałem te trzy rzeczy chciałbym komuś dać, znaczy jakimś moim typkom, wiadomo, żeby mieli w razie czego jakąś broń. Na przykład właśnie Maggie dostanie ode mnie. Na przykład, nie wiem, baton, tak? Możemy w sumie, w sumie możemy zobaczyć, jak te rzeczy się mają. Tu mamy atak damage cztery dziewięć, tu mamy pięć jeden, więc w sumie podobnie. No tak, knife w ogóle nie ma ataku prawie, więc jest spoko. Nie wiem, ile baton miał w sumie, ale komuś mogę dać młot. Młot jest tylko i wyłącznie, chciałbym zauważyć, bronią. Nie jest już młotkiem jako, nie jest, nie jest jako tool, ani jako komponent. Brany pod uwagę. A, czy mogę znaleźć ci file somewhere? Nie. Nie, ten team jest jakieś dziwne, powiem wam szczerze. Dobra, damy mu młotek, niech się, niech sobie bije młotkiem. Ja przez ten czas chcę zobaczyć, czy mogę przecinać kraty. Ale te kraty przecinać, wiecie o co chodzi. Przecinać te kraty tam na górze. Choć tu jeszcze na początku chciałbym zdobyć ten plecor. Będę musiał się zakraść do tych zombich. Do, te, do tych zombie. Znaczy ja go tutaj zwabię go gdzieś tutaj na zewnątrz. O! I spaduwa. A, tu jest kolejne zombie. Ech ty! Zombiaki wszędzie.
Dobra, chyba mnie nie zauważył. O, widzi mnie, dobra, ale skubańca zaraz zrobię w jajko. To jest drugi skubaniec, ale chyba tamten już nie widzi. Dobra, czyli widzicie, wcale nie jest tak niebezpiecznie. Można sobie bez żadnego pewnie ciosu przejść grę. Jak znam życie. O, mamy crafting note. Baseball bat i nails to jest lepsza broń. Okej, to po to były... To po to były gwoździe, między innymi. Dobra, spoko. Czyli możemy też wejść tutaj, tylko to trochę grozi... Grozi tutaj, widzicie, to jest potrzebny jakiś klucz. Ale wydaje mi się, że dopóki nie znajdę kolejnej puszki, to trochę bez sensu jest robić co innego. Supplies truck. U. Który ma po prostu food rations, okej. O, jakieś gówno wlazło nam do obozu! Może byście się tym zajęli? Dobra, to chyba jednak rzeczywiście będę musiał się z tym zmierzyć sam. No dobra, spróbujmy. A masz, a masz, o, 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 niedobrze. <laughs> Bardzo niedobrze. Yy, przydałaby mi się pomoc. Hello, jest tu ktoś do pomocy? O właśnie. Głupie zombie. Dobra, zombie leży. Na szczęście w drzwiach. O, co to? Can of corn. Okej, can of corn po prostu. Zombie mogę, zombie mogę gdzieś przenieść, więc mogę przeniosę na przykład tutaj. Niech leży sobie truposz. Food can mi nie jest potrzebny. Okej, dinner mamy. Dużo, dużo razy jemy. Z tego co widzę tutaj. No dobra, mogę zjeść, bo to chyba będzie mi przywracać trochę zdrowia. Tak mi się przynajmniej wydaje. Albo i nie. W sumie nie. No, może powoli. Dobra, co to jest to? To wydaje mi się, że to jest coś związanego... Inteligencja sześćdziesiąt jeden, spoko, czyli mógłbym sobie zrobić już coś. Co to jest w ogóle? To jest komponent po prostu. Can of corn. Potrzebował pewnie bym otwieracza, żeby coś z tym zrobić. Dobra. Ja się już najadłem. Nie. Co ty chcesz? Baterię gdzieś znalazłem. Czy możesz mi ją znaleźć? Dobra, niech będzie, czy znajdę ci baterię. Aha, tylko to jest na zasadzie quest z miejscem. Dobra. Okej. Co mamy tutaj? Barber Scissors. Okej, może ci znajdę Barber Scissors. Ktoś jeszcze ma jakiś quest. Taki, żeby znaleźć miejsce. No, znaleźć jakiś przedmiot, bo to chyba najłatwiej. A, nails, gwoździe. Dobra. Okej. Chyba nie mam gwoździ. Nie pamiętam, żebym miał przy, przynajmniej. Mi coś wydaje, że nie mam gwoździ. Czy mam gwoździe? Mam gwoździe. Mogę wziąć gwoździe. Spoko. Będę miał zaliczony jeden quest. <laughs> Czyli kasę. Jeszcze będę musiał znaleźć miejsce, gdzie tę kasę mogę użyć. Ale najważniejsze jest to, żeby znaleźć teraz kawałek metalu i zrobić sobie outfit. A potem oczywiście jeszcze poćwiczyć. Więc dobra, pójdźmy zrobić ten outfit sobie. Jestem ciekaw, czy mogę, mogę go robić poza zabawą. Poza zabawą w, w pracę? Chyba tak. Chociaż z drugiej strony nie ma animacji, żeby się tutaj ostrzyło.
Nie, nie mogę. Mogę tylko podczas pracy, widzę, to robić, bo potem w ogóle nic się nie pojawia. To dziwne. To bardzo dziwne wręcz, nieintuicyjne kompletnie, więc chyba... Tak, to wiem, o co chodzi. Chyba powinienem poćwiczyć w takim wypadku. Okej, czyli wracamy do opcji, jaka była kiedyś w The Escapistsach. Czy po prostu maszowanie Q i E. Co? Supplies, run, position... Jezus Maria, ile tego tu mamy? Zobaczcie, ile tu jest akcji do wykonania. O kurde, to kiedy ja mam chodzić i zwiedzać? Co tutaj muszę zrobić? Using the button, take the items from the supply truck and place them into designated containers. Aha, czyli to są te food rations, które zebrałem. To jest coś, nie wiem, czy to jest jakiś chleb, a to jest woda. Okej. Czyli co? Okej, to teraz muszę widzieć, że wodę muszę wrzucić pewnie... Aha, dobra, to jest tu. Tu rzucam wodę. To może teraz to wezmę. I zrzucę to jedzenie tutaj. Mam nadzieję, że mi to zaliczy. Ha! Żeby było ciekawie zaliczyło. Okej. Spoko. Woda chyba zalicza się bardziej, czy mi się wydaje? Dobra, ogólnie mam dużo rzeczy, które mi nie są potrzebne, na przykład to. Weźmiemy tu. Okej, to samo mi dodaje, dobra, samo mi dodaje, więc okej, trzy. Teraz food ration i jeszcze woda. No dobra, czyli... No w sumie, no powiedzmy, że takie tam bez szału zadanie. Okej, job quota. Dobra, czyli rzeczywiście, jak widzicie, Combat Maggie? Ugh. A, Maggie, normalnie. Dobra, udało mi się uleczyć. Ale proszę bardzo, jest o tyle niebezpiecznie, że te zombie potrafią atakować. Dobra, food rations, chyba nie zdążę taska wykonać. Kurza mać, przez to. Eee, nie zdążę chyba, albo zdążę. Podchorąży zawsze zdąży, no, uff, udało się. <laughs> Tylko dzień mi się i tak już skończył. Okej, evening head out. Okej, jestem, siema, dzień dobry. Czy komuś mogę dać jeszcze Karl? Masz. Najgorsza broń ever, ale trzymaj. <laughs> Nie zdążyłem nic sprawdzić. Kto chciał ode mnie, moi drodzy, sprawdźmy jeszcze, kto chciał ode mnie Nails. Glenn. Glenn, gdzie jest Glenn? Chyba tabulatorem się sprawdzało, nie? Tak. A, locate the generator. Glenn jest tutaj. Dobra. Glenn, słuchaj. Chciałeś nailsy? Proszę bardzo. dwadzieścia pięć sztuk złota. Czyli zawsze taki sam koszt wykonania jest zadania, jaki był. Czyli zawsze jest dwadzieścia pięć procent. I could really do with family photo. Ha! Family photo. No dobra, mogę ci znaleźć. Nie. Gdzieś zostawić baterię. No to sobie radź z tym. Dobra, tu w ogóle, czy tutaj coś w ogóle jest? O Jezu, znowu ktoś mi się zaznaczył, jakiś Herschel. Tu mogę się schować. Tutaj jest chyba jakieś biureczko. Okej, to jest tylko broom i mop. To mi się nie przyda. Troszkę. No dobrze, widzę, że część już poszła spać.
Family photo. No nie wiem, czy gdzieś family photo było, czy nie. Wiem, że był postcard. Okej, czyli ogólnie... O, family photo. <laughs> Trafiłem idealnie. Nie pamiętam tylko, kto chciał family photo. Może jeszcze sprawdzę i mi się uda od razu to zrobić. Family photo chciał Tyrese. Dobra, Tyrese, czyli muszę włączyć nie control, tylko tabulator i zobaczyć, gdzie jest Tyrese. Jest Tyrese. Tyrese! Idealnie, żem cię trafił. Okej, pięć dyszek mam już na koncie. No dobrze, no i tak, moi drodzy, kończy się dzień pierwszy, jak widzicie. Czyli y, już z bugiem, już z jakimś problemem ogólnie, ale... No cóż, będziemy trwać dalej, będziemy próbować jeszcze zobaczyć, spenetrować, zeksplorować ten cały facility, bo on jest rzeczywiście potężny, tylko żeby mi się jakaś właśnie taka głupia akcja nie wydarzyła, jak zaznaczenie czegoś, ten koleś poszedł, został zabity, nie zdążyłem go reanimować i przez ten, w ten sposób przegrałem, czyli to jest jakiś, widzę, fail condition, czyli warunek przegrania gry. W każdym razie idziemy spać, dobranoc i y, pozdro zombie na noc.